Trafiliśmy w bardzo dziwnych okolicznościach do pokoju rodem z serialu Rick and Morty. Co to przyniesie, jak się tworzy prawdziwe piłkarskie buty w takich okolicznościach, to wszystko zaraz Wam zaprezentujemy.
Janek, jakie wrażenia w Amsterdamie? Pokażesz nam coś, jakieś triki, coś tam przygotowałeś, coś, co moglibyśmy podpatrzeć? Zarejestrowaliście? Bo mój mózg tak średnio, <laughs> powiem. No i to jest klasa, brawo, brawo.
Trafiliśmy na boisko, gdzie zostanie przeprowadzony trening, pewne konkurencje i to jest niepokojące, bo ten trening przeprowadzi duet podobny do Ricka i Mortiego, czyli Mateusz Święcicki i Filip Kapica. Ich jako trenerów sobie nie wyobrażałem. Całe szczęście pomaga im Jan Faberski, który dołączył niedawno do Ajaxu Amsterdam, także nie będzie tak źle.
Znacie to z programu z Turbo Kozaka, natomiast my to delikatnie zmodyfikowaliśmy. Najlepiej by było, jakbyście mieli zawsze asystenta, który was nagra. Filip jest od ustawiania piłki.
Aha.
Mamy trzy sektory. Kręcimy się dziesięć razy, po czym ruszamy w miejsce, gdzie ta piłka jest ustawiona. Mam nadzieję, że nie będziesz złośliwy wobec mnie.
Zobaczymy.
Ja robię to pierwszy, drugi robi to Filip, trzeci Janek, żeby pokazać różnicę. Dajesz, dajesz! Dajesz! Dajesz, dajesz! Dajesz, dajesz, dawaj, dawaj, Filip! Dawaj, dawaj, dawaj! Do końca! Wymiotuję. Oj, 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 oj! Brawo!
Pamiętacie karne z M L S-a w latach dziewięćdziesiątych? Biegnie chłop z piłką przy nodze przez pół boiska, no tylko że nie musi oddawać strzału. Jeżeli ktoś czegoś nie rozumie, może składać zażalenia.
To jego problem!
<laughs> Za linią ją bierzesz w ręce i wkładasz ją, żeby ułożyć, jak grasz kółko i krzyżyk.
Dobrze. Trzy, dwa, jeden, start!
Co jest? No gdzie? Raz na ręce się trzymać!
Chciałbym wam powiedzieć, że konkurencje dwie poszły tak sobie, ale na koniec zagraliśmy sparring, więc pokażę wam skrócik. Ja byłem w drużynie Mateusza Święcickiego, niestety.
Słuchajcie, mam propozycję, żebyśmy my zagrali bez koszulek. Dokładnie, przywitajcie się serdecznie. Sami sobie rozlosujcie i kto zaczyna, ten zaczyna. Zaczynamy! Ciach!
Zobacz, zobacz!
Pierdziela przed kamerę.
Tak jest!
Jak dowieziemy remis do końca, to nie będzie źle. Brawo! Panowie, murarka!
Grande, grande! Maciej Kruk, Eleven Sports!
Panowie, jak będziemy przegrywać, to będziemy grać do usranej śmierci.
Panie trenerze, odprawa w przerwie jest potrzebna dla nas.
Panowie, słuchajcie, katastrofa, w ogóle nie wychodźmy na drugą połowę. Bronimy się, stańcie w pięciu w bramce i do przodu. Oni odkrywają swoją bramkę, może się nam uda. Słuchaj, moim zdaniem trzeba was przebadać jak Atalantę. Wy jesteście na dopingu.
Ja zostałem M V P?
No tak.
Nie no, przecież rozstrzygającego gola strzelił Samuel, ale to, że do swojej bramki, to już nie jest istotne.
Czy dzisiaj ktoś tu potrafił grać w piłkę poza Janem Faberskim?
Na pewno nie Mateusz Święcicki, na pewno nie Filip Kapica, a oni wiem, że nie potrafią. Jeden jest lepszy w trikach, inny jest lepszy w gierce.
W niczym na przykład.
E, inny się, się interesuje ciekawostkami.
Wylot do Amsterdamu, do Ajaxu. Trochę się stresujesz tym, co będzie?
Nie to, że się stresuję, bo tam już dużo znam. Jest to dla mnie no, coś nowego.
Jest takie coś, że jadę robić coś innego, coś, czego jeszcze nie robiłem, nie byłem nigdy sam.
Jest jakiś twój idol z Ajaxu z poprzednich lat albo obecnych?
Na pewno Antony. Oglądałem też parę występów Johana Cruyffa, jakieś wycinki jego. Kto jeszcze? David Neres, też podobał mi się ten zawodnik. No najbardziej to Antony teraz, tak najbardziej.
Idziemy spytać Mateusza i Filipa, czemu oni nie grali dzisiaj w piłkę? Czemu wy nie graliście w piłkę dzisiaj?
No bo przede wszystkim rywalizowaliśmy jako trenerzy.
Samuel, ja rok temu pękło mi kolano, a ostatnio jeszcze sobie uszkodziłem więzadła boczne.
Mhm.
No jak ja miałem grać? No bez nogi?
A ja miałem dwa. Wybrałem drużynę, w której pierwszym moim wyborem był Samuel, co już świadczyło o tym, nie, drugim, przepraszam, że to jest poważna drużyna.
Że to nie jest poważna drużyna.
Wysłałem Filipowi tę stówę blikiem, a tyś mnie sprzedał, tyś mnie sprzedał, zdradził. <laughs> Samobuja strzeliłeś, no specjalnie.
E, to, to jest...
By, za dwa za...
Za dwadzieścia złotych.
Ja jestem młodym zawodnikiem, który jeszcze nie może się przeciwstawić korupcji.
Pod kątem hartu ducha widziałeś w ogóle drugiego takiego człowieka, bo, bo im to
To byłem.
Nie.
przychodziło lekko, bo oni umieją, bo oni potrafią, bo oni trenują, a Samuel po prostu chciał.
Sa- Samuel klasa.
Raz prawie zdobył bramkę na pustą.
Ma serce Warriora.
Jego zawsze trzeba wykadrować i wyciąć.
No tak zrobimy.
Ja się wypowiadam tylko pozytywnie o wszystkim, zawsze.
Nie no, rok trzeba schudnąć. Wyznaczasz sobie cel, jaki chcesz. Bo ja mam tak, ja chyba ważę osiemdziesiąt siedem, to tak jakbym do osiemdziesięciu dwóch zszedł, to byłoby idealnie.
Ile masz? Chudnę do osiemdziesięciu.
W rok.
No na pewno.
Jeżeli komuś się nie uda, wpłaca tysiąc złotych na cel charytatywny.
Tak. Na cel charytatywny. Tak. I drugiemu stawia napój.
No dobra.
No i super.
No i gitara.
Klasa.
Mamy to? Nagrane.
Dziękujemy ślicznie.